Projektantka pierwszej damy wstrzemięźliwie w sprawie ślubu Kingi Dudy. Ważne słowa. W sobotę, 5 lipca 2025 roku, w Pałacu Prezydenckim odbył się ślub Kingi Dudy, jedynej córki prezydenta Andrzeja Dudy i Agaty Kornhauser-Dudy. Informację tę potwierdziła w rozmowie z Faktem Małgorzata Paprocka, szefowa Kancelarii Prezydenta. Co o tym myśli projektantka strojów pierwszej damy Dorota Goldpoint? Artystka apeluje o jedno. Kinga Duda, urodzona w 1995 roku, ukończyła prawo na Uniwersytecie Jagiellońskim, a następnie uzyskała tytuł LL.M. Master of Laws w USA. Obecnie pracuje jako adwokat i starszy prawnik w renomowanej kancelarii Rymarz Zdort Maruta w Warszawie. Zajmuje się sporami sądowymi, arbitrażem oraz kontraktami technologicznymi. Ślub Kingi Dudy w Pałacu Prezydenckim. Wczoraj w pałacu odbyła się uroczystość ślubna pani Kingi, przekazała w niedzielę 6 lipca 2025 roku Paprocka. Zaznaczyła przy tym, że Pałac Prezydencki to nie tylko miejsce pełniące funkcje reprezentacyjne, ale również dom głowy państwa i jego rodziny, dlatego, jak podkreślała urzędniczka, organizacja takiego wydarzenia w jego murach nie powinna budzić zaskoczenia. Paprocka stanowczo zdementowała medialne sugestie, jakoby ślub był finansowany z publicznych pieniędzy. Wszystkie koszty zostały pokryte z prywatnych środków prezydenta. Sugestie, że było inaczej, to kłamstwo, podkreśliła. Według nieoficjalnych doniesień mężem Kingi Dudy został Mateusz, 34-letni doktor nauk prawnych, absolwent prestiżowego Uniwersytetu Cambridge. Specjalizuje się w prawie nowych technologii i strategii rozwoju, pracował m.in. jako doradca prezesa Giełdy Papierów Wartościowych. W przeszłości grał amatorsko w koszykówkę w lidze biznesu. Media opisują go jako eleganckiego, dobrze wychowanego mężczyznę, ceniącego klasyczny styl z nutą oryginalności, np. w postaci kolorowych skarpetek. Kinga Duda konsekwentnie unika mediów i chroni swoją prywatność. O potrzebie oddzielenia życia publicznego od prywatnego wypowiedziała się Dorota Goldpoint. To jedna z najbardziej rozpoznawalnych i cenionych polskich projektantek, ubiera przede wszystkim kobiety sukcesu i gwiazdy, w tym m.in. Agatę Kornhauser-Dudę.
W sprawach dotyczących życia prywatnego, a ślub pani Kingi Dudy niewątpliwie do nich należy, nie zabieram głosu. Zawsze wyraźnie oddzielam kreowanie wizerunku w sytuacjach oficjalnych i publicznych od prywatnych okoliczności. Uważam, że każda kobieta, niezależnie od funkcji czy pozycji, ma prawo do intymności i spokoju w tych najważniejszych, osobistych momentach, podkreśliła Goldpoint.